O, tam są banany.
To ja tam wystawię.
Nie, może być.
Bananowów. Dużo bananów.
Pół roku minęło, czas zobaczyć i podsumować osiągnięcia Lucy. Kończymy nasz eksperyment. Pół roku temu zaprosiliśmy Lucy do gry inwestycyjnej. Losowo wybrała swój portfel składający się z pięciu spółek. No i niestety wyniki są słabe. Lucy zarobiła przez pół roku dwanaście procent. W tym czasie na giełdzie mamy hossę. Indeks wzrósł trzy razy mocniej. Dla porównania indeks Pulsu Biznesu wzrósł pięćdziesiąt procent. Oczywiście można znaleźć na parkiecie inwestora Ryszard Krause, który w tym czasie zanotował stratę. Ale teraz już pytamy panią Kasię, jak się Lucy zachowuje od czasu, kiedy zaczęła grać na giełdzie. Czy coś się zmieniło w jej zachowaniu?
Jak się zachowuje? No, dorasta i nabiera doświadczenia. Szkoda, że tylko nie finansowego, <laughs> ale, ale zdecydowanie nabiera coraz więcej umiejętności w życiu społecznym szympansów. Dodatkowo ma trzy, trzech nowych kompanów, swoją babcię z Dublina, która przyjechała, oraz koleżankę Lizę z Gdańska i, i Zarno, również z Gdańska. Także, także jest pełna humoru i, i chęci do zabawy. Także chyba...
Słyszeliśmy plotki, że szympansica Lucy zrobiła się bardziej sprytna ostatnio.
Tak, tak. To chyba od swojej starszej właśnie koleżanki Lizy nabiera pewnych nie zawsze godnych naśladowania, ale jednak <laughs> zachowań. Lubi podkradać co, co lepsze smakołyki innym szympansom.
Mamy nadzieję, że to nie jest przykład wzięty z warszawskiego parkietu. Lucy nie płaci prowizji maklerskiej, ale myśmy przygotowali dla niej specjalną prowizję. Tutaj oto Przemek Barankiewicz, szef portalu P B.
Środki dopingujące może pomogą, miejmy nadzieję.
Na pocieszenie.
Na pocieszenie.
<laughs> Bardzo dziękujemy w imieniu Lucy oczywiście.
Dziękujemy również.
<laughs> Dziękujemy.
Jak ona jest? No dobra. Nasi internauci często pytają o Lucy na stronie portalu P B kropka P L. No ale też mamy, zastanawiamy się, jak można jej pomóc. Jak internauci mogą pomóc naszej szympansicy osiągać lepsze wyniki.
No na pewno wspierać ją duchowo, przychodząc tutaj do zoo i obserwując jej poczynania. A ponadto od niedawna działa również podgląd na stronie internetowej Warszawskiego Ogrodu Zoologicznego. Oto adres. <laughs> I, i tam właśnie można online obserwować nasze, nasze szympansy, ale również i goryle.
Jest bardzo ładnie.
Także gorąco zachęcam.
Młodzi inwestorzy przyszli właśnie się uczyć. To co robimy dalej z naszą szympansicą?
No to zapytajmy internautów, co robimy.
Głosujcie w sądzie na P B kropka P L.
Może zamienimy Lucy na szympansa o imieniu... Nie, kurwa.